Nie wierzę w to, co teraz zrobię. A jak się uda, to po prostu będę do światowych rekordów Guinnessa startował. Witajcie, ja jestem Lucyfer, a to jest kolejny odcinek, już czwarty odcinek z quizów. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba, jeśli tak, łapeczki, łapeczki i subskrypcje tutaj, wo, wo, wo. Pamiętajcie, że 400 łapek w górę to jest kolejny odcinek, ale dobra, i tak wbijacie więcej. Dziękuję wam za ostatnią aktywność pod tym zajebistym odcinkiem, na którym grałem na gitarze, na którym był quiz o Oli. Jak ja to nagrywam, jest już prawie 4000 wyświetleń! 4000, dziękuję wam. No i wbiliście po prostu rekordy łapek, 578. Dziękuję wam z całego serducha, jesteście zajebistą widownią, najlepszą na świecie, naprawdę. Kiedyś mogłem sobie pomarzyć o takiej aktywności, a teraz jesteście... No i mam teraz do was prośbę. Taką małą prośbę, bo nawet będziecie z tego szczęśliwi, że was o to zapytam. Wysyłajcie pytania do Q&A. Pod tym filmikiem wysyłajcie pytania do Q&A. Jeżeli nie oglądałeś mojego pierwszego Q&A, które było beznadziejne i nie chciałbym, żebyś tego oglądał, możecie zobaczyć go tutaj, ale nie oglądajcie, bo to było takie beznadziejne. Przepraszam was za to, że nadal nie ma Dewu Super. Spokojnie, ja zaraz wam się wytłumaczę. Jestem w drugiej klasie liceum. Cały czas teraz mam próbne matury, bo te klasy trzecie już nie mają tych, nie ma ich w szkole, już napisali matury, nas katują ciągle. No i no, zapraszam do oglądania. Jak teraz oglądacie ten filmik, to jest post na Facebooku, na którym możecie komentować i wysyłać quizy, bo ta seria się zajebiście przyjęła. No, 57 łapek w górę pod postem. Naprawdę, dziękuję wam z całego serducha za tą aktywność, za to, że wbiliście 700 ponad polubień na Facebooku, ponad 200 na Instagramie, dla mnie to jest masakra. I na Snapie ciągle mnie dodajecie. Wbijajcie na social media, macie wszystko w opisie, mam Instagrama, Snapa, Facebooka. No, pozdrawiam ciebie Weroniko, pozdrawiam ciebie Anio, pozdrawiam ciebie Oliwio, która też wcześniej była, Olcie, Bartku też ciebie pozdrawiam, Karolino też ciebie pozdrawiam, Amelio też ciebie pozdrawiam, Maćku pozdrawiam ciebie, pozdrawiam ciebie Maksymilianie, pozdrawiam ciebie Filipie, Oliwio ciebie też pozdrawiam, pozdrawiam ciebie Claudio, pozdrawiam ciebie Łukaszu, pozdrawiam ciebie Nikito, pozdrawiam ciebie Kingo, pozdrawiam ciebie Szymonie, pozdrawiam ciebie Karino, Jak ja mam to przeczytać? Szymon, mechanik modów, twój mentor. Dobra. <laughs> Okej. Pozdrawiam ciebie Klaudio, pozdrawiam ciebie Wiktorio i pozdrawiam ciebie znowu Olcio. Dziękuję wam, że wysyłacie mi te quizy, bo to dzięki wam te quizy są. Pierwszy quiz. Jesteś marzycielem czy geniuszem? Oczywiście, że geniuszem. <laughs> Którą babeczkę wybierasz?
Jestem głodny. Na pewno nie różowa, nie, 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 bo znowu mi wyślecie quizy dla kobiet. Teraz mała zagadka. Tę zagadkę rozwiązuje 87% dzieci, odpowiadając bez namysłu, oraz 10% studentów po dłuższym namyśle. Kurde, co to jest? Większe niźli Bóg, bardziej złe niż diabeł, mają to biedni, potrzebują tego szczęśliwi, nie da się tego zjeść. No i mam dylemat. Bo wyjdę na debila. Nie wiem. Kurde, no nie wiem, napisał. Bez sensu. Czy istnieją postaci nadnaturalne, na przykład wróżki, wilkołaki, czarownice i tym podobnie? Oczywiście, że tak. <laughs> Wybierz słowo. Aha. <laughs> Nie, super. Wakacje. O. Chcecie wakacje? Napiszcie o tym w komentarzu. Co wolisz? Jabłko, pomarańcze. Jabłko. Jak myślisz, kim jesteś? Fuck you! Często bujasz w obłokach, nie myślisz jak Einstein, za to masz niezwykłą wyobraźnię. Czy jesteś dobry z WF-u? Jestem zajebisty, kurwa, z WF-u. U mnie jest taki super zawalisty WF w klasie, że żyć nie umierać. WF wybierać. Dlatego chodzę na treningi. Przy wybieraniu drużyn, który z kolei jesteś wybierany? No nie ostatni. Kapitani są losowo wybierani. Różnie to bywa. Kiedy masz wykonać trudne ćwiczenie, na przykład 100 pompek, to zrobisz je? Tak. Zrobię. Znaczy nie bez wysiłku, 100 pompek zrobię. Jaką miałeś ocenę z WF-u na koniec ostatniego semestru? Miałem szósteczkę, bo chodziłem na SKS z tenisa stołowego. Mam, odkopałem. Za zajęcie pierwszego miejsca w turnieju tenisa stołowego o puchar dyrektora 8 LO. Proszę, pierwsze miejsce. Za zajęcie drugiego miejsca w kategorii chłopców w trzecim turnieju tenisa stołowego. Żeby nie było, ja jestem zajebisty. No i medal, ale za to trzecie. Kurwa. Gimnazjada w tenisie stołowym chłopców. Kocham wodę. Ile z tych czynności potrafisz poprawnie wykonać? Wsad, dobre zaserwowanie, obronienie bramki, podanie na drugi koniec boiska, by zawodnik swojej drużyny dostał piłkę. Umiem wszystko. Jesteś bardzo dobry z tego przedmiotu. Pewnie przy wybieraniu drużyn jesteś kapitanem lub pierwszego cię wybierają, prawda? Ja. Muszę się wam pochwalić, że mam czwórę na koniec z matmy, ale... Jak się... <laughs> Dobra, nieważne. Która liczba jest następna w kolejności? To nie jest ciąg arytmetyczny. Co to jest? Nieparzyste, parzyste. Nie wiem. Kurwa. Wiem czemu. Jaki jest derb? Jest 2 i 4. Różnica między tymi jest 2. Tutaj tak samo 9, 11 jest 2 różnice, a tutaj powinien być 18, bo też 2 różnicy. Arr! No tak. Która liczba jest następna w kolejności? Teraz się na pewno zastanowię. Tutaj jest 2 różnicy, tutaj są 4 różnicy, a tutaj będzie 6 różnicy, czyli 10.
Kuźwa, nie chce mi się myśleć, kurde. Fuck you.
2,000 years later.
76 plus 48. No fuck! Jolo. M, D, R, K, F, K, Torba, Borba, Usma, Smaka, Deus, Deus, Kusma, Teus, Immorale, Bix, Box, Box. Kurde. Która liczba jest następna w kolejności? No nie, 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 nie robię tego, nie. Słabeusz, no wiem to. Takie zadania, nie chcę mi się... O Jezu, to mogę zrobić. Jaki ukryty talent posiadasz? Jaki masz talent? O, skromnie mówiąc, to po prostu wszystkim wybrał. Dobrze rysuję, szybko jem, umiem. Naprawdę szybkie jedzenie czegoś jest talentem. Dobrze rysuję. Żeby nie było, że was okłamuję, to tutaj macie kilka rysunków moich, które zrobiłem, jak byłem w gimnazjum albo w podstawówce, nie wiem. Teraz nie rysuję, ale no. Jakby tak było, to bym wybrał montowanie, ale jest dobra. Lubisz zwierzęta? Tak. Jesteś przebiegły? Nie. Lubisz dużo jeść? Tak. Czy masz już swoją drugą połówkę? Wybierz obrazek. Potrafisz dotknąć językiem wielu kończyn. Nie wierzę w to, co teraz zrobię. A jak się uda, to po prostu będę do światowych rekordów Guinnessa startował. Nie wyjmę języka, nie spróbuję. Dobra. <laughs> Nie mogę. Internet, co ty ze mną robisz? To by było tyle w tym super odcineczku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, możecie zostawić łapeczkę w górę. Możecie zasubskrybować mój kanał. Pamiętajcie, żeby pod tym odcinkiem teraz wysyłajcie pytania do Q&A. Teraz jak oglądacie ten filmik, jest post na Facebooku, żebyście zadawali pytania do quizów. Możecie załapkować ten post Facebooka. Wbijajcie na social media, na tego Facebooka, którego teraz widzicie. Wbijajcie na mojego Instagrama. Zapraszam was do obserwowania. Już patrzcie, 200 osób. 200. Zapraszam na Snapchata. Do zobaczenia, trzymajcie się i buja!
Won't you tell me pretty?